Siemaneczko, z tej strony O M G, no co ja robię. Dziś y, chciałbym nagrać dla was filmik z Balder's Temple, takiej instancji w grze Tera. Y, wiele osób wchodzi na tą instancję i po prostu nie wie, co ma robić. Także zaczynajmy. Aha, właśnie, chciałbym uprzedzić, że nie mogę niestety nagrywać z gry z głosu, bo mam zintegrowaną kartę dźwiękową i póki nie zakupię y, mikrofonu pod U S B, niestety będę mógł tylko nagrywać sam głos. Tak więc zaczynajmy. Pierwszym bossem do pokonania jest oczywiście małpka. Jest ona tutaj po prawo. Wiele osób, y, po prostu bierze, nagrywa tak te filmiki, że pokazuje, jak najszybciej tą małpę zabić. Jednak dla począt-, początkującego gracza nie jest to zbytnio przydatne, gdyż mm, po prostu nie będzie potrafił unikać jej ataków. Ja postaram się pokazać wszystkie jej ataki, wszystkie jej zachowania. Oczywiście w tym filmiku nie będę za dużo mówił, gdyż bardziej wolałbym skupić się na grze i po prostu pokazać wam wszystko tak, jak to powinno wyglądać. Tak samo jak już widzicie, staram się grać i coś komentować, to mi to zbytnio nie idzie. Tutaj oczywiście wylatują z niej jakieś itemki, ale one dobre są dla początkującego gracza, kiedy on po prostu świeżo co wbije, e, sześćdziesiąty level i potrzebuje w miarę dobrych itemów. Lecimy dalej. Następnie do pokonania mamy labirynt. Tutaj zaraz powinien wyświetlić nam się filmik, ale nie będziemy go oglądać. Ja tutaj zrobię krótkie cięcie. Tu, y, teraz powinien wyświetlić nam się, tak jak wcześniej mówiłem, filmik, ale nie będziemy go oglądać, gdyż no po prostu jak ja jestem, jak ja nagrywam bez głosu, to i tak byście z niego dużo nie wynieśli. Tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, mamy do pokonania labirynt.
Oczywiście, jeżeli idziemy pięcioosobową drużyną, to on jest znacznie trudniejszy do przejścia, bo wtedy mamy z niego dwa wyjścia, nie jedno. Ok, lecimy dalej. Trzecim naszym zadaniem jest właśnie pokonanie takich drzewek. I tutaj zaraz ukaże nam się Kumas. Pewnie już go widać. Początkujący gracz najlepiej jakby zaczął od wybijania tych drzewek, jednak no, ja tego nie będę robił, po prostu poczekam, aż one same do mnie przyjdą, gdy zaatakuje Kumasa. O właśnie, kiedy wyświetli wam się taki napis, musicie niestety uważać, gdyż pędzą na was takie oto te drzewka. Jeżeli zostaniecie przez nie trafieni, to otrzymujecie obrażenia równe jakoś połowie waszego życia. I tutaj kolejne jakieś itemki dostaliśmy. Oczywiście dla mnie one są nieprzydatne. Jeżeli straciliście sporo H P, tutaj stoi taki N P C, u którego możecie się uleczyć, tylko że to niestety kosztuje. No i to jest już jest, y, ostatnie nasze zadanie, jeżeli chodzi o solową instancję, zabicie tego Kumasa. On jest na początku trochę zamulony, więc można w niego pobić. Jednak tutaj z tych posążków po jakimś czasie lecą czerwone kuleczki i dla początkującego gracza może to być naprawdę nieznośne, gdyż one po prostu będą mu sporo zadawać D M G. O, tak jak widzicie, jest odliczanie i zaraz te kuleczki będą we mnie lecieć.
No chodź kumasku, chodź kumasku. I kolejne odliczanie. Za chwileczkę znowu będą kuleczki we mnie lecieć. Reaperem aktualnie jest łatwo je omijać, gdyż po prostu mamy dwa teleporty i nie musimy zbytnio się obawiać. A w razie czego, gdyśmy, gdybyśmy stracili coś H P, to mamy skill, który zawsze może nas uleczyć. Po pokonaniu tego kumasa pokazuje nam się właśnie takie lusterko i skrzyneczka z nagrodami. No jak dla mnie akurat nic nie wyleciało zbytniego, jedynie trochę kasy, początkujący gracz oczywiście ten oto boksik najlepiej jakby sobie zebrał. No i to chyba wszystko w tym filmie. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na mój kanał, gdzie niedługo pojawi się więcej takich filmów. Do zobaczenia.